Przyjechałem zadebiutować i powalczyć.
To mój debiut, to mój pierwszy start w triatlonie. No i podjąłem to wyzwanie, ja lubię wyzwania. Kocham wyzwania.
Jest jeszcze aplauz tutaj od kibiców. Niesamowity aplauz tutaj, co tutaj się będzie działo i tak co się działo.
Pływanie było fajne, bo było takie mega szybkie, że ta pięćsetka jest idealna.
pięćset metrów to, to jest moment, nie poczujesz. Wlewasz w siebie wodę i lecisz dalej.
Coraz mniej zawodników w wodzie. Za chwileczkę.
Te podjazdy były dosyć ciężkie i uważam, że zmęczenie było tutaj porównywalne z połówką, jeżeli chodzi o rower.
Trasa rowerowa piękna, naprawdę, ale mega wymagająca.
Trasa kolarska wymagająca, ale przepiękna. Naprawdę trasy, mimo tego, że byłem nieraz w tej okolicy na rowerze, zaskoczyły mnie pozytywnie.
Chwila dla reporterów.
Przyjemna impreza, jest super zabawa, jest mega organizacja, fajne przeżycia. Będziemy tu wracać na pewno.
Piękna, pięciogwiazdkowa pogoda, w tle pięciogwiazdkowy hotel i pięciogwiazdkowa trasa. No chyba nic piękniejszego na zakończenie sezonu nie można chcieć od zawodów triatlonowych.
Klimat, polskie góry, Karkonosze, to jest to.
A teraz z biegiem przez triatlon jest zwycięzcą drugiej edycji Seidorf Mountain Triathlon. Wielkie brawa dla Daniela Jakimiuka.
Zrobiłem na rowerze taką przewagę, że pozwoliło to na bardzo spokojny bieg, można powiedzieć, w drugim zakresie.
Wielkie brawa, wielkie brawa, super wynik. Mamy drugiego zawodnika na mecie.
Było świetnie, było ciężko, lubię to bardzo.
W życiu są takie rzeczy, kiedy cierpisz, żałujesz czegoś i kiedy jesteś mega zadowolony. Dziś wybieram tą drugą opcję, no bo to było niesamowite przeżycie. Wiesz, pierwszy raz mój debiut e, i mega jestem zachwycony.